Dzień dobry, witamy na kanale Fajny Ruch. Dzisiaj drugi odcinek serii Fajne zabawy z fajnym ruchem. Dzisiaj dwie klaskanki. Co to znaczy, że te zabawy polegają na klaskaniu. Pierwsza będzie polegała na tym, że sami się będziemy oklepywać w różne części a ciała, a jeżeli chodzi o drugą, to oklepujemy w dłonie osobę w parze. Ok? Pierwsza klaskanka nazywa się Bum Kali Kali i do tego możemy sobie siąść. Siadamy. Nauczymy się dość trudnego tekstu. Uwaga. Bum kali kali, bum kali kali. Uwaga, powtórz się. Bum kali kali kali, bum kali kali. I to jest tekst i linia melodyczna. Na pierwsze bum robimy pięściami, lekko dotykamy policzków i skrzyżnie kali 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 oklepujemy sobie barki. Uwaga. Trzy, cztery. Bum kali kali kali, bum kali kali, bum kali kali kali, bum kali kali, bum bum. To samo, tylko szybciej. Bum kali kali kali, bum kali kali, bum kali kali kali, bum kali kali, bum bum. Dobra, drugie kali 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 to jest trzy razy w kolanka. Najpierw wolno. Bum kali kali kali, bum kali kali, bum kali kali kali, bum kali kali, bum bum. I wersja szybsza. Bum kali kali kali, bum kali kali, bum kali kali kali, bum kali kali, bum bum. I jeszcze tylko łydki na zewnątrz. Uwaga. Bum kali kali kali, bum kali kali, bum kali kali kali, bum kali kali, bum bum. I szybciej. Bum kali kali kali, bum kali kali, bum kali kali kali, bum kali kali, bum bum. I to było łatwe. A teraz łączymy wszystkie trzy ruchy. Pierwsze, e, przepraszam, pierwsze kali, drugie kali, trzecie kali. Najpierw wolno. Bum kali kali kali, bum kali kali, bum kali kali kali, bum kali kali, bum bum. To samo, tylko szybciej. Bum kali kali kali, bum kali kali, bum kali kali kali, bum kali kali, bum bum. I to samo, tylko od dołu. Najpierw łydki, potem kolana, a potem skrzyżnie na klatce piersiowej. Uwaga. Bum kali kali kali, bum kali kali, bum kali kali kali, bum kali kali, bum bum. I na koniec szybsza wersja. Bum kali kali kali, bum kali kali, bum kali kali kali, bum kali kali, bum bum. Dobra, pierwsza klaskanka ogarnięta. Druga klaskanka, dobieramy się w pary. Dobra, my będziemy tu, żeby tylko żeby nas było wszystkich widać. Ja z Zuzią tu, a chłopcy pójdą tam za Zuzię, ok? O właśnie, teraz jest super.
Yy, najpierw się musimy nauczyć tekstu. Pierwsza zwrotka. Pani Zo, Zo. Na razie możecie się tam odwrócić. Pani Zo, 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 pani Sia, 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 pani Zo, pani Sia, pani Zosia męża ma. To powtórzmy. Pani Zo, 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 pani Sia, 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 pani Zo, pani Sia, pani Zosia męża ma. Zwracamy się do siebie i uwaga. Najpierw wolniutko pokażemy. Pani Zo, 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 pani Sia, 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 pani Zo, pani Sia, pani Zosia męża ma. Dobra, uwaga, szybciej. Pani Zo, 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 pani Sia, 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 pani Zo, pani Sia, pani Zosia męża ma. Dobra, druga zwrotka. A ten mąż, mąż, mąż pije wciąż, wciąż, wciąż. Trochę wina, trochę wódki i w dodatku jest malutki. Dobra, to uwaga, najpierw wolno. E, czekajcie, bo Michała nie widać. Idźcie chłopcy troszkę tam. O właśnie, teraz uwaga. A ten mąż, mąż, mąż pije wciąż, wciąż, wciąż. Trochę wina, trochę wódki, a w dodatku jest malutki. Okej, to szybciej. A ten mąż, mąż, mąż pije wciąż, wciąż, wciąż. Trochę wina, trochę wódki i w dodatku jest malutki. Dobra, trzecia zwrotka. Przepił dom, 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 przepił wóz, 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 przepił dom, przepił wóz i na taczce żonę wiózł. Najpierw wolno, uwaga. Przepił dom, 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 przepił wóz, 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 przepił dom, przepił wóz i na taczce żonę wiózł. I szybciej. Przepił dom, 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 przepił wóz, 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 przepił dom, przepił wóz i na taczce żonę wiózł. I ostatnia zwrotka. A ten mąż, mąż, mąż jest sprawcą wielu ciąż, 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 pięćset plus, pięćset plus i przedszkole pełne już. Najpierw wolno. A ten mąż, mąż, mąż jest sprawcą wielu ciąż, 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 pięćset plus, pięćset plus i przedszkole pełne już. I uwaga, szybciej. A ten mąż, mąż, mąż pije wciąż, a nie, sorry, <laughs> sprawcą wielu ciąż, uwaga. A ten mąż, mąż, mąż był sprawcą wielu ciąż, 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 pięćset plus, pięćset plus i przedszkole pełne już. I od początku do końca cztery zwrotki w miarę szybko, uwaga. Pani Zo, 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 pani Sia, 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 pani Zo, pani Sia, pani Zosia męża ma. A ten mąż, mąż, mąż pije wciąż, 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 trochę wina, trochę wódki, w dodatku jest malutki. Przepił dom, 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 przepił wóz, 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 przepił dom, przepił wóz i na tacce żonę wiózł. A ten mąż, mąż, mąż jest sprawcą wielu ciąż, wciąż, wciąż, pięćset plus, pięćset plus i przedszkole pełne już. Dobra, to jeszcze na koniec, tak, w każdym odcinku jakaś prosta zabawka, a moim zdaniem przynajmniej fajna. Weźcie sobie każdy po jednym. no właśnie, no właśnie.
Tak się to prezentuje.
E, mamy ptaszka. Wiadomo, lejemy troszkę wody, dmuchamy, ptaszek wydaje dźwięki.
Dobra, ja muszę szybko uzupełnić, bo mi nie chce śpiewać, nie wiem jak wam. Wylała się chyba woda, dobra. Okej, wam. Bo teraz zaśpiewamy, znaczy zaśpiewamy, zaświergolimy Wlazł kotek na płotek. Uwaga, wlazł kotek na płotek, trzy, cztery, uwaga. Dobra, i na koniec jeszcze okrzyk. Dawaj, no to co, jak są ptaszki, atak, zmasowany atak wściekłych ptaków i robimy to. Zmasowany atak wściekłych ptaków!
Mamy atak wściekłych ptaków.
Dziękujemy.
Pa!
Do widzenia.